Witam widzów kochanych, zagramy sobie Anką dzisiaj na supporcie. Dało niestety autofila, ale się nie martwimy nic. W sumie dawno nie było supporta. A jestem tak strasznie seksowny youtuber, poprawiam skarpetki teraz.
Thirty seconds until minions spawn.
To co jest z tymi skarpetkami? I nagrywam dla was z każdej linii. Docencie to ulungi, no. Co jest z tą kamerką znowu? Ja pierdzielę, co jest? Słońce się... Kopernik, halo. No co jest nie tak? No i jest fajnie i dup. Oj, flashbang na mordy, no o co chodzi? Ale się wkurzę, czemu taki ryj jest biały? No ja chyba zainwestuję w lepszą kamerkę, ale to nie wiem, to... Ja tu nie wiem, gdzie tego statywu dać na tą inną nawet, taką zwykłą. Czekajcie, albo nie? Nie, no nic na to nie poradzę, no spieprzone jest. Dostałem flashbanga. Solar białas po prostu się zrobił, no. Strasznie jakoś, nie? To światło, nie wiem dlaczego. Pan, nic nie ruszałem, gorzej niż ostatnio. Ale dobra, już nie pierdzielę. Anka ma najlepsze miraty na supporcie, z tego co patrzyłem. Ja chcę kup, przypierdzieć ci stuna, trochę H P straci mnie, dobra, damy. Pewnie nie powinienem, ale... Ale lisz fajny dostał. Pani Caitlyn na M F-kę i Barda. No okej, mogę wziąć, bo ja gram chyba R. Na drugie mogę wziąć chodzenie szybsze. Po liniach chodził. Zdążyła. Anka jest super pod max E na tym supporcie. I na linii jest mocna. Oj, dostałem na mordę, tak jakbym nie dostał, to byłoby lepiej. Ja mam stuna teraz, a czy nie, jeszcze nie mam. Dobra, teraz mam. A i tak muszę dwie poty palić. No i mają drugi poziom. Ale on nie intuje? Kurde, jakbyśmy mieli drugi poziom, to byśmy zabili, no. Nie mam stuna teraz na gang Jarvana. No potem mamy drugi poziom. Ale bij tego pierwszego. Nie chcę flashować.
First blood.
Nie mam stuna. Jak miał stuna, to bym sflashował.
An ally has been slain.
Przesadził moim zdaniem. Jak nie ignite'ował Barda, to okej. Gears, please. No o co mu chodzi? Wszystko zagrałem, co mogłem. Puszuj, puszuj, puszuj. Biznes katapultę. Mogę agro wziąć miniony? Trochę obrażeń dostaną na siebie? Tak. No musimy to spuszczać, napierdzielać te miniony, pani Caitlyn.
O ja pierdzielę. Dobra, no żeby to po prostu przeszło. Nie mów, że on to będzie trzymać. No wypierdzielaj z tego. Dobra, nie może tego zatrzymać. I Kayn idzie. No dobra, nic nie zrobi. F B ukradłem. No ale co, no Q musiałem rzucić. Czekajcie, czy Q ma większy zasięg od ataczku? Wydaje, że podobny ma, może ataczek ma trochę większy. Znaczy to nie jest koniec świata, bo i tak będziemy relajkę grać, nie? Hmm. Poczekać na pałę? No dużo mi do pała sama. Więcej niż ten. Nie, no dobra, zagrajmy tak. Dobra. No runy pokazywałem, nie? A R-y, mana flowband, C D R-y, scorch na linię, no i ciastka. A Bard będzie roamować, ja bym też chciał roamować, a nie nadążę nad nim, za nim. Jeśli nie będę grać tej runy czerwonej powodu movement speed. To jest Aurelion na topie z tego co widzę. Czemu na topie? No, mamy takie agresję, straszną agresję mamy, a oni mają takie trochę skalowanie i trochę agresji. I to widzę, że będzie asasyn, bo gra tego. First Strike'a. Powinien stuna stakować, no, zapomniałem. No, chciałem tylko kasę z tego itemu. A ja muszę E pamiętać, żeby e, grać. I na takie trady, ja nie jestem przyzwyczajony do tego, no. To jest mój błąd trochę. M F Kamareda, boli trochę tyłek. To było git na tym bocie, a Jarvan przesadził. Ja musiałem mieć Ignite, żeby to wyszło. Tego nie muszę ci pomagać, nie? No, tego nie muszę. Ja mogę popizgać, co ona ma. To nie dobija z tym jednym.
Have you seen my gray slippers?
Ale właśnie mana się kończy, jak tak z tymi spelkami spamuję. Bard będzie na midzie. Weźmy jej tyłek, weźmy.
An enemy has been slain.
No, a tu powinienem być.
An ally has been slain.
Ale mieliśmy wave'a, też nie chcę z levelem odstawiać za bardzo. No E maksuję, tak jak ten. Tak jak te chłopy grają. Znaczy jak Caitlyn zostanie na M F-kę sama, to aż tak nie powinna się smutno być. Teraz nie ma gdzie nawet zroamować. No pewnie ma go grać na niej. Tylko nie przy ścianie. I staki z tego support itemu ściągnąć. Basic'kami nawet.
Has been slain.
Co się skustało, bo dźwięki nie wyleciało. No nie żyje. Ten cooldown.
Have been slain.
No Kayn trochę formy złapał, ale widziałem, że Jarvan jest i właśnie tak... Czemu Kayn teleportem nie poleciał? Może bym dwóch wtedy zestunował.
I never play with matches.
Jeszcze w bazie nie był. Nie wiem, dziwię, że tak sekundę spłynąłem, ale shielda trochę głupio rzuciłem, no to fakt. Rzuciłem go do, do obrażeń. On dużo więcej H P daje niż bije teraz. No bo tanka wyszła z tym buffem na shielda i była tak broken. Ja pierdzielę. Wszedł hotfix następnego dnia i potem jeszcze w patchu znerfili, nie? I, i mimo wszystko dalej jest dobre. Mogę podejść, ale bez Ignite to ja nie wiem, czy coś zrobimy.
You have slain an enemy.
Z czego to ukradłem? Shield to musiał ukraść. Jest Kayn. Ja nie chcę mu formy dać darmowej. Aurelion. Kurde, E miałem maksać, jestem głupi. A, idź w cholerę, no. Ulungi, ulungi. Szkoda, że te kile kradnę, no. Trzy kile mam. Znaczy, nie zmarnujesz tak na tej Ance, ale no i tak szkoda. I trinket powinien zmienić. Tak mi się ciężko ten niebieski farmi, bo cały czas chodzimy z tyłkiem, no nie zmieniłem trinketu, więc. Znaczy żółty nie jest tragedią, bo posiadanie wizji też jest fajne. Tu powinienem E rzucić. Dobra. Muszę częściej po prostu basiki rzucać, mają fajny zasięg. O. To było dobre użycie shielda, no po prostu takie małe kąsanie robię cały czas. Wieżę, basicek, może plejcik.
Try to keep up.
Tak mam stuna. O kurde. Flashuj, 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 flashuj. Ale czemu za...
Ally has been slain.
Ale w barda, nie? No, zgadaliśmy się z kolegą. Nie ma erki, Jam, i tak byśmy nie zabili. A masz to... A, to mogę nie wchodzić w sumie, no. Nie wiedziałem, że mu tak mało dobrakuje. Ale Caitlyn czemu się zatrzymała w tej erce?
An enemy has been slain.
Trzeba... A nie wiem, czy by dostała, raczej wątpię, ale no okej. To jest taki, że on to powinien... Nie no, Caitlyn przyjdzie, okej, bo dużo czasu minęło. Dobra, damy tu warda i tak idę po wardy. Nie chcę trochę solo expo, myślę, że Antibersach, bo miał po tym wave'ie. To zosta- zostać? Zostańmy. Puszuj, puszuj, puszuj. Nie chcę kraść, ale... A ile cały... W sumie cały relay by był.
Don't be a scaredy cat.
No możemy bić, no.
Ja muszę cofnąć, koleżanko. Dużo golda, mam relajkę.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Mam Tibersa, możemy gdzieś iść teraz na zabawę. Zmień trinket, kup pinka, żeby nie było, że nie jest supportem, nie jestem pięknym.
Skip, jump.
No i teraz jak mam Tibersa, to on perma slowuje, jak jest na mordzie komuś, to jest fajne. Ciężko uciec do tego Tibersa, uwolnić się. Na mida znowu, no bo to jest... Kilki trochę są. No ten Jarvan się stara bardzo. Wiem, E rzucać cały czas.
Have you seen my third
No. Gdzie się jej to odbiło? Co jest?
You have slain an enemy.
Fajny slowek, co?
An enemy has been
Zbalansowane to jest naprawdę, on się nie rusza ten Kayn, on buta jeszcze nie ma i po prostu... Ja bym mógł iść do sklepu i zautronowałbym go, tylko no Caitlyn mi umiera, no ale ten roam i tak był dobry.
spree.
On dwie erki wywali, nie dziwię się. A flesza paliłaś i umarłaś.
Try to keep up.
Co to robić? No nie chcę pamiętać, że to pięćdziesiąt golda daje ten Tiber. Ja i tu mogę sam pogonić, tylko flesza straciłem. No ten jest zamknięty tutaj, nie?
Come out, come out, wherever.
Wyleciało ku, dobra, to nie żyje. Coś na niego, na niego.
Killing spree.
Dobra. Fajnie, nie? Że składam defensywny item i tak rozpierdzielam. Idzie Caitlyn? Idzie.
Let's count to five.
Przykro mi, no szkoda, że ją zostawiłem, ale no Caitlyn też nie powinna tak łatwo umrzeć. Ja muszę cofnąć. Dla mnie jest tysiąc golda pewnie, nie wiem, czterysta. siedemset rada. Ale buty C D R chyba chcę mimo wszystko, nie penetrację. Chociaż tylko z Katariną bije magiczne. No i teraz co, shawarmę zrobić? Ja nie cierpię tej shawarmy, na serio nienawidzę. A jakbym zrobił Moonstone'a, to już nie byłoby głupie, nie?
Are we there yet?
Anty-heal potrzebny? To nie będzie Darkin. Co jakbym Moonstone'a zrobił? No nie, no shawarma niby spoko do engage'u, nie? Ale nie lubię tej shawarmy, od kiedy ją znerfili. Na topa przylazł. Kurde. Nie wiem, czy mnie nie zrecallował.
I has been slain.
O, <laughs> Typical Darius behavior. No sporo ich tam jest ulungów, ja wiem, ja wiem.
Don't be a scaredy cat.
Ma T P K Darek? Nie ma. No powinien mieć, no bo to jest X mimo wszystko. Zostawcie to!
Machinery behind reality.
Nie napizgają mi w to. Ja mam tego noflobanda nastokowanego już przynajmniej mam.
First.
No i tak dużo plate'ów, czyli powinien tam od razu pójść. O, Bard fajnie roamuje z dupskiem. On zawsze będzie szybszy ode mnie.
An enemy has been slain.
Ja mam dużo tej many, powinienem sobie rzucać tak losowo te. Jakąś głęboką wizję zróbmy. Jeden mur zniknie, ale wywalony tam gdzieś z bota, jakiś stary już. Mogę iść do topa, no. Tylko smok jest w sumie. No ta Irelia pewnie cofnie.
An enemy has been slain.
Dobra, idź to w lewo, to się zrespisz mi na twarzy. No to też jest taki trik, który trzeba znać. Tu jest Kayn. Więc tu nastakować, ale shielda nie chcę rzucać. Gdzie on będzie? Idź Ulungu, Tibersiku. No też mi się wydaje, że on tam jest. Sprawdź tu. Nie, nie ma go. Jest! Erkę mi da. Nie, nie wciągnął mnie. Nie dałem rady mu tego dać. A, ale też nasz team co godzinę tutaj po prostu. Ale go on spłonął ten Darek, co jest? On rezisty ma. A na mnie poszedł Prowler aktyw. Nie? W sekundę zniknął. Pani Caitlyn umarła znowu. Ja pierdzielę, sypie się ta gra, no ale chcę pomóc, no bo mam przewagę i dużo robię tą Anką, no ale... No i Amida znowu tracimy. No i zabawa jest na tym topie. Które to bronię, no. Nie mam żadnego T P K, nie?
Rampage.
No i go zabiją.
Shut down.
Co jest? No to było takie...
Rampage.
Irelia po przejściach trochę.
Dominating.
W sumie bym ją dogonił, ale nie wiem, boję się. A ja mam małe cooldowny, no gram... Y... Gram cooldowny na samym spellach w runach, jeszcze mam anionki, więc teoretycznie flash za flash zawsze robię i to jest dla mnie na moją korzyść, dostanę killa. Teoretycznie zawsze opłaca, nie wiem, takie wardy daj tutaj. Bo i tak mam w planach recallować zaraz. Fajny jest ten shieldzik. To co ja mogę złożyć takiego? No ja maska w sumie, jakby to był Darkin, to może bym mógł maskę złożyć, bo stakują H P trochę, będą stakować tego H P. Mi się jakieś cooldowny przydały i coś, coś się tego z mida.
Your team has destroyed
On do pani Caitlyn idzie.
No dlatego wziąłem te drzewko, bo ten cooldown jest ważny, no Flash Tibbers to spierdziela. Nie wiem, czy tą shawarmę zrobię, muszę się zastanowić. Jak na takiego Aureliona gramy, to dobra też była, no idź tam, idź tam. Czemu ta Caitlyn się próbuje bić z nim? I bije ten ulung tego.
Come out, come out,
Shut down. An ally has been slain. Unstoppable.
O, pan ma slowek chyba na twarzy.
Enemy has been slain.
Mogę golemy zrobić. Tibersa. O, mnie puszuje, bo to... To jest Objective Bounty niby, ale nie wiem, ta Caitlyn na pewno się do przodu nie czuje. No ale na, dżu na dżungli jest defeat, że on tu formę robi, teraz będzie tempo klepać.
Your turret has been destroyed.
A, trochę dłużej zajęło niż mi się wydawało te golemy, ale niech będzie. Tibbers jest fajny, bo teraz już z cooldownu schodzi, tak? Jeśli dobrze pamiętam. To co, shawarmę zrobić? Jakby mandat zrobić? Przetestujmy coś.
Your team has destroyed a turret.
Mandat nie jest taki zły. Slow. No to na pasywie i relajka to prokuje mandat, nie? Daje cooldowny. No zróbmy. Nie, nie chcę, nie lubię tej shawarmy. Patrzcie, jaki oni mają team. Wszystko nam do mordy wchodzi. No może nie Miss Fortune, nie Aurelion, ale... Kayn do ryja wchodzi. Zonia to jest fajna też. Na Orkę Aureliona i Irelia jak zacznie skakać.
Enemy has been slain.
I never.
Ale przyjemnie się gra, bo jestem mega twardy. C D R-y mam małe, szybki jestem, mały skrzat. I dużo lepsza na niż na midzie jest moim zdaniem ta Anka. Na midzie jakieś maski Roa gracie, a tu po prostu tą relajkę robicie, jest piękność.
Don't be a scaredy
Your team has destroyed a turret.
Postawił nowy ward, no okej. No mam stuna, nie?
Dominating.
No nie, to znaczy. Wiedział, że tu warda postawiłem. Goń go, goń go. Oj. Mam stuna. No. <laughs> Da się coś zrobić?
Enemy has been slain.
Ale popierdzielone to jest, naprawdę. Bardziej pomogła ta R K Barda, bo drużynka doszła, dobrze, drużynka przyszła.
No czterdzieści sekund jest, no połowę cooldownu użyłem. pięćset obrażeń mandat zrobił. Oj. I do smoka przylazł. Masz smajta? Nie ma smajta, ale gówno się podziało. Co się stało? On losowo do Drake'a wszedł ten Kayn i przeżył. Nie miał smajta, nie wiedziałem, no nie zdążę taba wcisnąć. No, tośmy zlintowali i to cholernie. Tak, i rzuć czerwonkę i w miejscu se siedź. Tej Miss Fortune. Światełko w tunelu. O, wymiana wardowa. A, nie stawiam tu pinka. A, tak bym nie żył. I wciąga mi tego. Nie, już za długo to zostałem, moja wina. Potrzebny Shadow do Urynu, ale pizła mi ta erka, no w tym epicentrum stałem. Dobra, gra będzie wyrównana bardziej. Widzowie, taka prawda. No wiem, że za długo, wiem, że za długo, już cichutko tam. No Zonia, Banshees, no ja bym iść w A P obrażenia, bo taka to jest A P, nie? Jest A P. Cosmic Drive nie jest taki dobry, no. Ja jestem shotgunem. Combo wyrzucę i potem może jakieś cooldowny wylecą, ale nie. Ja bym Zonię zrobił, żeby mnie Kayn nie one-shotował. Możemy Seekera na razie zrobić całego. Chociaż C D R-y powinienem kupić. Banty spadły. No szkoda, że tego smoka oddaliśmy fajnego, ale nie, to było tak losowe. Ten Kayn sflashował moje W, tak? Czy zdaszował? Chyba zdaszował. I do pita losowo i zabił mnie. Po prostu taki, że nasza Caitlyn się jeszcze będzie budować trochę.
Your turret has been
Idę, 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 idę.
Rampage. You have slain an enemy.
Dobra, no uratowałem ją.
Your turret has been destroyed.
Za cenę flasha. Uwaga, bo Kaynik idzie. Ale sra tymi pinkami ten Bard też. Ja muszę stuna pamiętać, żeby aplikować cały czas. Takim lungiem jestem. Oj. Idę, idę, idę. Ty nie trafił. I nie ma ściany tutaj, gdzie uciec. Dobra. Powinna czas teraz grać.
An enemy has been slain.
Ładnie. Ładnie wyklikała teraz Caitlyn. W sumie jak ten Kayn nie trafi W, to nie, ciężko mu zabić jest, nie? Chyba że jest giga sfidowany, ale jeszcze Muramany nie ma.
Play with matches.
Cooldown spada na tym Tiber? Się spada. Pędzę, no muszę być wszędzie.
Killing spree.
Nie mam flasha, żeby tu wjechać. No idzie Katarina. Moim zdaniem to jest git, tylko...
No dobra, no. Nie ma co forsować, no zostawili tego Barta. A mi się wydaje, że jak mam Tibersa, to mogę coś tutaj... Nie, nie jest wizja, myślałem, może by tutaj recallowali. Ile ma skrawków? Kurde, dużo ma, no. Ten Aurelion będzie problemem. To, że Soula sobie opóźniliśmy, mimo że Soul taki sobie, no to dużo daje zawsze. I Irelia na bocie, ja pierdzielę. Ja nie wiem, no i nas po prostu... Ja gdzieś idę i gdzieś indziej trzeba zaraz iść. Nagram czempiona, który jest silny z drużyną mimo wszystko. I ping znowu jest. Nie wiem, ten Bard mi się wydaje, że mu wypadają te pinki z kieszeni chyba jak chodzi. No Dariusz nie wiem, czy na Irelia w ogóle wystoi, to jest też problem. Ile on ma flash cooldown? Mały nawet. pięć minut niecałe cztery się robi. No, masz na mordę za karę. No fajnie, bo to mandat od razu aplikuje. W sumie czemu mandatu nie grają? Nie wiem, na nami tak ludzie blindedowo ten mandat zawsze kupują, a nie jest taki zły na innych czempionach, nie? Na Aszce, no. Wiadomo, że nami na E to parkuje, no ale to też jest dobre. Jak relajkę robi się pierwszą, widziałem, że zawsze robią pierwszą tą relajkę. Idę, idę, idę. Flashuję za to? To jest Katarina, no sama tutaj teraz jest. Ja idę, no.
You have slain an enemy.
Będę mieć za stunę. Ignite.
Godlike.
Dobra. Zostań tutaj, Tibbers, na razie. Ja bym to zrobił, no jest tyle na bocie. Chodź, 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 chodź. Idź, Tibbers, w lewo i żebyś mi się na mordzie zrespił, o.
Enemy rampage.
Ale Katarina musi podejść, my tego szybko nie zrobimy tak samym Tibbersem. Ono coś bije z tych dodgerków tam. Ale ten Tibbers w sumie dużo bije, nie? Te shieldy dwa. To mana mi się kończy, no. Aż walić tego smoka, naprawdę. Tankuje? No to był zarąbisty call. No trzech na bocie było i zabili Dariusza, więc to był tak dobry call dla nas. No jakbyśmy od razu byli, to może byśmy na smoka zdążyli jeszcze. Pędź. Pani z tyłkiem yy, niebieskim. No nie wiem, w statystykach to niby dominujemy, a nie, nie wygląda tak, żeśmy dominowali. Mazonie Katarina? Nie ma Madonna, on to napierdziela teraz. O! Nie mogę dodgerka rzucić po prostu? Jak to się stało, że ta Caitlyn tutaj jest? No daj warda na midzie takiego. To Miss Fortune może? No nie, moim zdaniem rozpierdzielamy ich.
Legendary.
Nie mam zasięgu. Nie chcę flashować po nią. No właśnie, no zbalansowane kupsko. Tego też mogę sflashować. Tu jest Irelia na dole.
Enemy has been slain.
A Tibbers, klikam cię, Erkę, idź, idź. Nie, cofnij, cofnij. No. Czemu go wciągnął? A, bo nie mogę, nie mogę nic sterować, no tak. Teraz już już w tą stronę, o. Kayn puszuje mida. A nie wiem, no smok jest tak na ich team. No wolę, żebyśmy my go mieli, bo te antyslowy będą grali, nie? On mu przerwał lecenie, czy nie? Jak mu przerwał, to niepotrzebny flash.
Shut down.
No, my w grupie jesteśmy na pewno się... Ej, dużo tanka robi, nie? Tak czuć to. Kończy się, to mogę go wysłać. dwadzieścia cztery sekundy znowu jest. Oni to znerfili ten uptime też na nim. To jest taki, że jak jestem...
Legendary.
Co ona zrobiła?
Shut down.
No nie wiem, czy to było takie dobre. Jak mam Tibersa, to moim zdaniem może... No ja mam Zonię, no mogę Tibersa rzucić i w Zonie zostać. Tylko że ona znowu mi będzie puszczać ta Irelia, tak? Tu mnie widzą.
Killing spree.
No nie wiem, panie. Ej, przyjemnie, no jakbym grał jakąś soraczką, to bym się musiał tak go bać. Dobra, slashował. Cofnij się, Tibbers. Teraz wchodź tam na mordę tej Miss Fortune. Teraz, teraz, idź, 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 Tibbers. No nie, to jest taka kontra na Tibbersa i wciąga go, zostaw go, puść go. Nie mam flasha. A zoniowałem w zonie Barda, no.
Enemy has been
Fuck, nie zdążyłem.
has been slain.
No ale też za głęboko oni trochę wchodzą, no.
Double kill.
To żyje u nich. Okej.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill. Ace.
No ten mandat mi się wydaje, że oddaje widzowie nawet.
Your team has destroyed an inhibitor.
Znaczy po prostu jest ofensywniejszy niż Shawarma, no. Ale nie wiem, czy skończymy. Chcesz to skończyć? Ja bym nie chciał, sobie jeszcze pograł. O, dupnij tego Tibersa.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Ale do tyłu już, do tyłu już. Czy jeszcze?
Your team has destroyed an inhibitor.
Dobra, jak chcecie skończyć, to skończymy. A szkoda, bo się fajnie grało nawet.
Destroyed a turret.
No mocno jest tak, ten stun teraz ile trwa? Prawie dwie sekundy.
A summoner has disconnected.
No, nie dali czasu, ale w sumie jakbyś, jakbym przedłużał, to pewnie Aurelion by to rozpierdzielił tą grę, ale wam powiem, no, nie dziwię się, że ma top win ratio. Składacie relajkę i to jest full build i tak jesteście użyteczni.